Żeby być wężny.
A ty, Kubusiu, masz Alberto?
Nie, bo odblokowałem co innego sobie.
A ty dołączysz?
To mnie zaprosi... Ja wam wysłałem za ten.
A ja cię też zaprosiłem i ty jesteś w ekipie.
To?
No.
Ja nie mogę do was dołączyć. Pomocy.
<laughs> Teraz opuściłeś ekipę.
Gracza... Nie, nie można dołączyć do ekipy gracza KRICZUS. Mi napisało. Dobra, będę jadł kiełbasę. Hmm, hmm, hmm. Dlaczego mi nie dołącza?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? Dlaczego?
Mój internet chyba troluje.
Dlaczego?
Nie no, chodź.
O, dołącza do twojej ekipy.
Bo S W idę zobaczyć, co moja siostra robi, bo pewnie coś pobiera i jej...
Dołącza, <laughs> ale go nie ma tak naprawdę.
Dlaczego?
A za dwadzieścia cztery godziny dokładnie gramy trio z Zero Build Cash Cup, pamiętajcie.
Odpalam Fortnite number two.
Ciekawe, skąd ci to przyszło do głowy? To za strzał. Chcesz wiedzieć, ile naprawdę mam lat?
Ej, no i mam złotego skina normalnie, jak teraz polecę?
No. Tak to działa.
Nie mam. Nie mam. Scam. Dlaczego tak nie działa? Jak ma działać?
Dlaczego? Kurwa!
Dzięki.
Ej no! Śmieciuchu, nie chcesz złotego tego?
O.
O, mam rewolwera legendarnego.
Bo ty wolisz to.
Nice, nice.
Rewolwera legendar- legendarnego rewolwera mam.
Twoją ulubioną
Wow.
Legendarną pompę automatyczną.
pompę?
Same automatyczne rzeczy, le- nasze legendarne.
Adaś, A U G.
Same legendarne rzeczy, nasze automatyczne, automatyczne.
A U G.
<laughs> Adam, Adam, gramy, Adam, gramy tryb na bogato.
Ale jakie? Legendarne? No to wszystko jest legendarne.
Adam, tryb, gramy tryb na bogato, gdzie wszystkie bronie są legendarne.
A, to dla, a o co chodzi?
Tymczasem Adam. Ej, mam legendarne! Ej, to też jest legendarne.
Karabin młot legendarny.
Właśnie. Na trybie, gdzie wszystko jest legendarne. Ej, widzicie, że... Ej, mam ulepszoną skrzynkę znowu. Ja nie mogę, same ulepszone skrzynki mi dropią. Jak to jest?
Dziwne jakoś. Broń, dobra, leży tu. Złoty karabin, strażnik.
Każda broń tutaj jest dobra.
Proszę.
O kurwa. Ojej, oj.
Czemu Kuba odchodzi zamiast iść w stronę strefy?
No bo typa goniłem, bo mi uciekł na czterdzieści H P, ale później się uleczył, ale i tak go zabiłem.
Ej, ulepszona skrzynka, ulepszona skrzynka.
Wow!
Wow!
Uuu. Mm. O, ma.
No i strzelili nas.
Kurwa, niezły dzik.
Czemu on...
Niezły dzik.
Jest zły dzik. Nie, to oni ze snajpy strzelili.
Wow!
pięćdziesiąt. Przez Adasia, bo on kierował.
Tak, kurwa. Co jest? On miał wszystko złote, ale, fa ale fajny hop.
No farciarz.
Tak mi nie wywaliło.
No nie, nie przeładowaną broń
Leży.
Ci byłem.
miałem. Pierdolę to.
No nie wierzę w niego. On ginie i nie da się odrodzić ani nic. Tylko od razu wychodzi. To jest bez sensu.
Idą na ciebie. Leży.
Dostał siedemdziesiąt trzy.
Ginę. Ginę, kurwa, zbagowałem się w ścianie, ja pierdolę. Ginę, kurwa.
No i chuj.
Tak, będę grał w Wiedźmina, a co?
Mam taki ping, że jak odradzam Szymona, to nawet ten czas, co mi się oświetla, to się tepa. I wygraliśmy tą grę, Adam, ale oczywiście ty jak zwykle musiałeś wyjść.
No ale co by mi to dało, jakby mi tak kurwa ten... Nie miał koronki, więc chuj.
No, ale ja odrodziłem Szymona jeszcze w tej grze.
No dobra, ale ja bym nie miał koronki, więc mi się nie opłaca grać w tamtą grę w tym momencie.
No i co z tego? Ja wziąłem Szymona kartę i go odrodziłem. Ciebie też już odrodziłem. I co, co dają te...
Właśnie została usunięta.
A co dają te gówno koronki?
Nie wiem, ale usunąłem już Fortnite'a.
Nic. I tak fajnie.
Ej, powiem ci taką przyda- przydatną informację.
Muszę być na kanale.
W prawym dolnym rogu masz taki przycisk emotka i jak to klikniesz, to możesz tańczyć emotki w lobby.
Ja nie wiedziałem. Ja zawsze klikałem B.
Widzieliście, nie widzieliście, widzieliście, że Mata chce kandydować na prezydenta?
Ja nie mogę. Nie no.
Widzieliście? Widzieliście?
No to osiemset pingu źle? Jak ma dużo, to chyba dobrze, bo śmiga.
No i dobrze, i zobacz, co mi wypadło w swoim domku. Śmieciuchu. Dał jakiś śmieszny kawał o geju.
Ale nie będę o was kawałów opowiadać, bo nie znacie najlepiej.
Ale to o jednym geju.
Gej!
Ogólnie o gejach.
Adaś, ktoś cię pali chyba.
Masz opowiedzieć.
On mi pali tu dom.
Ktoś cię pali.
On mnie pali.
O nie, ktoś go pali.
Nie, ale nie reaguje, mamo.
Najgorzej. Ale że ktoś cię pali?
Dlaczego macie już fotkę, a ja nie? No nie, nie da się na takim pingu nawet z rękawicy korzystać.
No nie da się, no. Morał jest taki, że Adam jest czarny.
Is this nigga serious?
Trzęsie się.
Bo kamień leci.
Dostał trzydzieści dwa. O, kamień mnie zgniótł. No ja nie wierzę, akurat kamień we mnie musiał wlecieć.
To infinity and beyond!
Już do was lecę. Bo ping mi się uspokoił.
Weź mnie szybko, szybko, siedem, pięć. Szybko.
No i zginąłem!
O.
O!
Dobrze. <laughs> Weź jego rzeczy, weź.
To nie!
<laughs> Beczkę weź.
On zbiera rzeczy?
<laughs> No. O, P M A masz takiego fajnego.
On jest. Gdzie jesteś?
Adaś, chodź, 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 chodź.
A ze mnie weź z...
Chodź, chodź, u, unieś mnie. Do krzaka, do krzaka, do krzaka.
Do krzaka.
Do krzaka, do krzaka. Nie widzisz?
No Adam jest jakiś umpo. Nie, w ogóle, Szymon, cię nie widać, jak ci się koronka świeci. I co jakiś czas masz piu, błysk.
Nie, nie widzicie, nie widzicie, nie widzicie, nie widzicie, nie widzicie.
O, widziałeś go, widziałeś go. Widziałeś go, Szymon. Lecisz na niego od razu. Adam, mogłeś biec na niego. Tak szczerze.
Kurde.
O, ale przez dziurkę.
Ła, czego ja dostałem?
<laughs> Dostałeś przez dziurkę.
Szymon, myślisz, że dobrze.
Kurwa, leczenie, leczenie, gdzie?
I tak zginiesz, ale z tego. To. Ym, met, metka. Met, metka.
Gdzie medmetka, gdzie medmetka?
Bo to cię nie uleczy.
Ale to rzuciłem odruchowo.
<laughs> Gdzie metmetka? I bierz rękawicę sobie, weź sobie rękawicę.
To tak, ja mam trzydzieści H P,
Tam leży rękawica, weź, bo nie dobiegniesz.
Gdzie?
Na, z przodu.
Gdzie leży?
Nie z tej strony.
Adaś, Adaś, chodź, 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 chodź.
Tu leży obok Adasia. Tam gdzie złoty auk. O, no tu.
rękawice to byśmy nie przeżyli.
Możecie... Możecie iść albo tutaj, albo jeszcze macie minutę, więc możecie iść tu.
Masz med, medmetkę.
Nie, wiesz co, dostał od kamienia.
Nie. O, tam!
A masz rękawicę?
Ale cztery użycia.
No to zbijamy się.
Ło! Ale mi zawalili gonga mocnego.
Dobra, ja dobiegłem tutaj.
Ja zbieram sobie klombo, yellow. Ło! Walą do mnie!
Ja Kubę ratuję.
Ja już biegnę do ciebie. O nie, chłop na rękawicy do mnie biegnie. Kuba, obserwuj mnie, bo teraz mocno...
Kuba mówi, że drzwi są nieprzydatne.
Mogłeś zrobić równie dobrze okno.
Co zrobiłem?
Ale drzwi, ale okno mnie nie zasłoni od lewej strony, patrz. A drzwi już tak.
No nieźle. Tylko szkoda, że przez te drzwi chyba strzelać można, wiesz?
Apteczka. Apteczka, medmetka.
Typ na mnie leci, ja nic nie mam.
Masz pistolet przecież.
Nie, jak zaspamisz go dobrze i nie będzie cię widział, no to chill.
Dobra.
Łatwo. Mam nową rękawicę.
Dobra, mam szarą pompą szybką.
Tu jest rękawica dziewięć użycia, jak ktoś chce.
Zaskoczyłem go, za drzewa mu wybiegłem.
Dobra, zabity.
Biorę.
A tu jest ich dwóch jeszcze.
To na górze macie dwóch, na, na górze macie dwóch. Ło! Ło! Co się dzieje? Ale dostałem serię. Z fortu, z fortu wali.
No, miał szare rzeczy.
Z fortu wali.
Masz jakieś macy, Szymon?
No. Oj.
Aha, super. Oni weszli mi z mieczem. On się wbił do mnie z mieczem do boksa, więc nie było szans. Po drugie sześćset pingu to... Nawet jakbym trzymał ścianę, to...
Oj.
Nawet jakbym miał zwykły ping i bym trzymał ścianę, to i tak mieczem
No nie,
Adaś.
wejdziesz.
mieczem świetnym mnie pobił.
No mówię, mieczem nie ma szans na blisko. Profesjonalnie. No, no nieźle.
Kurwa, ruszyłem się. Znowu, znowu, kurwa, co się dzieje?
Profesjonalny gracz.
Nie, dobra, zdążę. Zdążę. Ile bije strefa?
Co się dzieje? Co się dzieje? Po pięć chyba, albo po trzy.
Dobra, przeżyję. Od razu do strefy lećcie.
Nie ruszaj. Nie ruszaj.
Od razu do strefy.
Dwa obrażenia na razie strefa zadaje.
Nie umiem tego zedytować. Kuba, ty macy chcesz?
Znaczy, no ja i tak. Coś, żeby po prostu się zabudować, bo i tak nie będę się budował na czterysta pingu.
Oj.
O, no!
Obok nas chłop jest.
Masz metal, podnieś sobie na szybko.
O kurwa, od boku, od boku.
Ale dostał ode mnie. Pierdolę.
Mogę go zaskoczyć zaraz. Nie wiem, strzelałem w niego, ale nie wiem, czy mu coś zadałem, bo taki ping jest, że nie wiem, czy w rzeczywistości on tam był, czy go nie było.
<laughs> Ale tylko trochę.
Dobrze, że lecimy na Daily Bugle, a nie na Jonesowisko. Widzisz, bo ja to prze, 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 ten, przewidziałem, że ty wylecisz za wcześnie.
Jak doszło do tego, że chodzimy do szkoły morskiej w samym centrum Polski, gdzie nawet nie mamy porządnego jeziora w okolicy?
<laughs> No i co?
Problem?
Chodziliśmy, już jesteśmy absolwentami.
A, absolwentami.
Naszym patronem jest ten, dlatego.
O, Kuba, pokażę ci, co mam.
Co?
Ty wiesz co. Patrz, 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 patrz. To, co nie działa na arenie.
A. A. No to wiesz tego, jak to użyć, nie?
Nie, mój ping. O nie, palę się!
Tu macie safe, ja mam fulla, więc...
No i chuj, jak nie mam jak wyjść. Ile jebanie, kto mnie spali?
Nie mam jak wyjść.
Idę cię podnieść. A jak nie, no to cię zrestartuję.
Kto to rzucił? To ja wychodzę, jak zginę, pierdolę to.
Nie, ja cię podniosę.
Nie zdążysz chyba.
Wchodzę po niego do palącego się budynku.
<laughs> Pamiętaj, że zawsze wychodzisz z kolegą.
Nie odchodź! No debilu!
Aż zginął.
Fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
Nie zgubić się.
Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą.
Poza
Ciepła krew poleje się struga.
ciepła krew poleje się struga.
Wygra ten, kto utrzyma szyk.
Ten, kto utrzyma.
Dział krzyż przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.